Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnej serii, w kolejnym odcinku, w kolejnym meczu amatorskiej ligi. Dzisiaj zmierzy się z nami, zmierzą się nie z nami, między sobą Clemson z Killemem. Killem pierwszy mecz, zabrakło mu trochę szczęścia, więc zobaczymy, jak uda się drugi mecz. No, Clemson ma też przewagę w rankingu, natomiast jak pamiętacie z ostatniego meczu Killema, przewaga w rankingu nic nie znaczy. My rozpoczniemy od nowego zawodnika, czyli od Clemsona, obserwowanie partii. Clemson wybrał Maga, Warlocka i Huntera. Widzę, że zaczyna magiem. Natomiast Killem zmienił troszeczkę podejście i będzie grał teraz Warriorem, Szamanem i Łowcą, czyli wyeliminował Maga. Widzę, że Blizzard nam znowu funduje, znowu nam funduje małe niespodzianki techniczne, ale już wracamy. Już wracamy, już wracamy, już wracamy. Słyszymy łupu-cupu, więc na pewno się pojawił. Tak jest, Clemson gra magiem na mechach, a Killem rozpoczyna od czyszczenia stołu. No i tego się Clemson chyba nie spodziewał, że nie będzie miał żadnego mecha na stole. I niestety będzie musiał atakować za jeden swoim Wichajmajstrem. No to niespotykane, nie? Mieć maga na mechach i nie mieć żadnego mecha na ręce. Cóż za pech.
Twojej głowie.
Idzie nożownik. Początek partii, wszystko jest na razie jeszcze w spokoju, chociaż Killem już troszeczkę... <laughs> I to są No to jest piękno Hearthstone'a, dostajecie goblina grzmotnika, a nie macie mecha żadnego, żeby go wystawić. No to jest niefart. To jest po prostu niefart. Dwie karty. O, jeżeli teraz Clemson nie dostanie mecha, może mieć problem. Może mieć problem, jeżeli Clemson nie dostanie mecha. A jak dostanie mecha, to raczej posprząta stół, ma śniegoczłapa, ale zabraknie mu many na śniegoczłapa i goblina grzmotnika. I co teraz? No na pewno zagra śniegoczłapa i technika, nie? Ochydziarza? Ochydziarza? Ja nie wiem, czy bym nie zagrał śniegoczłapa, technika i nie szczyścił tego Worgena. Ponieważ ten Worgen Furia Wichu 1 do ataku może spokojnie napsuć tutaj. Wystarczy mu dać +1, zadać jedno obrażenie i dać +2 do ataku. O właśnie to. I ochydziarz jest dead. I jeszcze 6 w papę. Dokładnie tak.
I jak widzicie, Clemson mógł być drobny błąd, bo zagranie Śniegoczłapa pozwoliłoby na czyszczenie Worgena, a wystawienie technika z Majsterkowa dałoby coś na stół. W tej chwili ma tylko Śniegoczłapa na stole, tak? W tamtej sytuacji miałby i Śniegoczłapa, i technika, a przeciwko mikromaszynie byłby kolejka do przodu. No. Jego szczęście, że Killem dobiera sobie pancerz, więc nie zrobi dużej przewagi na stole. Teraz Goblin Grzmotnik może się przydać do wyczyszczenia tego Harvest Golema.
Trzeba gdzieś pomajstrować?
Jest jeszcze czas na... Znaczy, ja bym zagrał w odwrotnej kolejności, wiecie dlaczego? Bo jak zabraknie, no miał szczęście, że wszystkie trzy tu poszły, jakby zabrakło jednego damage'u, to lepiej tą manę przetrzymać i go dobić z Hero Powera, tak? A później tego małego dobić śniegoczłapem. Bo gdyby tylko strzały się nie podzieliły 3 do 1, tylko na przykład 2 do 2, to byłby problem, tak? To miałby Clemson mały problem. Więc pierwsza zasada, jak macie draw, to zawsze dobieracie draw. Jak jest szansa, że coś może się nie udać, to zakładajcie, że się nie uda, bo to jest gra, w której zazwyczaj RNG nie sprzyja i zazwyczaj się rzeczy nie udają. No tu ma Clemson prostą sprawę. Może wyczyścić stół Frostboltem i powinien, bo no najpierw dobiera kartę, to jest dobrze. To jest wszystko ok. Najpierw dobieramy kartę, ma czystą sytuację na stole i ma bardzo ważną, bardzo, bardzo ważna karta przeciwko Warriorowi, czyli Śniegoczłap. A w tym momencie Śniegoczłap na stole może całkowicie zablokować Killema, tak? Nie może, nawet jak założy broń, nie będzie mógł atakować i Clemson powinien, no niestety Śniegoczłap nie utrzyma się. Dlaczego taka kolejność, to nie wiem. Dlaczego zadał swojemu jedno obrażenie, to i tak za wiele pewnie nie zmieni, bo i tak będzie deal na stole jakiś. No. I Clemson wyskakuje ze wszystkiego, co ma chyba. Tak coś mi się wydaje, że pójdą dwa shreddery. Nie pójdzie, boi się. Czyżby się bał? Ukrywa naganiacza mechów. Bał się chyba wystawić wszystko. Ze względu może na bójkę? Nie wiem. Trudno mi jest to powiedzieć, czego się obawiał, no bo chyba tylko bójki, bo przecież nie Sylwany i bójki, bo many by zabrakło przeciwnikowi. Taurisana nie widziałem, więc nie mógłby zagrać w jednej rundzie tego.
No w tej chwili ma prostą sprawę, pinki w ryj, tak? Nie wiem, czy nie skorzystałbym z tego Frostbolta, żeby zatrzymać Killema w przypadku jakiejś broni, tak? No w tej chwili już jest i tak, i tak praktycznie lethal, tylko jakiś cud może uratować Killema przed porażką w tym meczu. Coś tutaj celuje, ale się wycofał. No i mamy lethal, mamy pierwszego wina po stronie Clemsona. Tutaj dość szybka partia, dość szybki win i tyle. Czekamy na następny pojedynek. Clemson nie może już grać magiem. Może wybrać Warlocka albo Huntera. Wybrał Warlocka.
Thrall!
Wybrał Warlocka.
Twoja dusza będzie moja!
No, Warlock na demonach, na olbrzymach. I co zrobi Clemson?
Jestem gotów!
No, wygląda to na typowego handlocka. Dwie bombki są. Chociaż jeszcze to nie jest powiedziane, że nie objawi nam się zaraz Malygos, tak? A tutaj no ma odpowiedź w zasadzie na wszystko, co wystawia Killem. Na przyszłą kolejkę jeszcze nie, na przyszłą kolejkę ma smoka, a na następną kolejkę ma górskiego olbrzyma. W tej kolejce nie uda mu się wystawić olbrzyma, bo jak zużyje coina, to olbrzym będzie już 6 kosztował, a nie 5. Więc jedzie ze smokiem. Czym może odpowiedzieć Killem? No, heksem, Earthshockiem. Najlepsza odpowiedź na smoka to Earthshock, tak? Wycisz i zadaj jedno obrażenie i nie ma smoka, tak? Natomiast w tym momencie obawiam się, że albo wyskoczy olbrzym, albo smok dostanie tarczę, tak? Od protektorki.
Jeszcze sowa idzie. Nie może za bardzo szaleć Clemson z tymi kartami. Bo coraz droższy jest znowu olbrzym. Więc nie może tak szybko się pozbywać kart. Musi wystawić olbrzyma i musi też trochę pozwolić się zlać,
Potrafię nieźle przywalić.
żeby ognistego wystawić, tak? Bo przecież go za 16 many nie wystawi. No ładne szczyszczenie i w zasadzie Clemson wypstykał się z Shadow Boltów i z Mortal Coinów i niestety nie ma jak sobie poradzić w tej sytuacji z dwoma zagrożeniami, czyli i z mikromaszyną,
Tyle możliwości.
która z każdą turą robi się coraz silniejsza, i z mechanicznym Yeti, który jest ciężki. Wybrał Yetiego i wystawi Belchera, tak. No, musi się bronić. Musi się chwilowo bronić Clemson. W przyszłej turze może wystawić górskiego olbrzyma, tak. Natomiast no, ten ognisty cały czas jest za drogi, on mu tutaj nie pomoże. W razie czego na rezerwę ma jeszcze obserwatora z tarczowniczką. I jest moja ulubiona karta Mechano Wzmacniano. No to jest moja ulubiona karta, która dała wszystkim shielda. No to jest coś niesamowitego. To jest coś niesamowitego, co ta karta potrafi. Mechano Wzmacniano to jest moja ulubiona karta w deku na mechach. Jak są wystawione 3, 4 postacie, no on po prostu tak potrafi zamieszać. No tutaj dał tylko Divine Shieldy, ale nie jedną miałem grę, w której potrafił rzucić 3 furie wichru <laughs> i normalnie Lethal w jedną rundę wyskakiwał nagle. Wyobraźcie sobie dwa shreddery z furią wichru, 16 damage'u od razu, bez żadnego zastanawiania się. <laughs> Coś wspaniałego. No, Clemson wystawi pewnie obserwatora i wystawi pewnie osłoni tego obserwatora tarczowniczką, coś mi się tak wydaje, albo wystawi dwóch obserwatorów, licząc, że przeżyje tą kolejkę. Nie wiem, czy ja bym tak nie zrobił. 13 damage'u jest na stole, 9 miałby ciężko chyba killem, żeby 9 damage'u wymyśleć jeszcze. Chyba żeby mu się swarcił, nie wiem, totem na spell damage i trzask mu jakoś wszedł, albo nie wiem co. Jest elektrobuława, to jest dobra karta w tej sytuacji. Powiedziałbym, że nawet bardzo dobra. Stół praktycznie ogarnięty. Nie wiem, czy tak bym to zrobił. Chyba że ma... A, ma jak sobie poradzić jak ma sobie poradzić z protektorką, więc jest wszystko ok.
Gdyby nie miał jak sobie poradzić, to powinien zabić Taunta mikromaszyną i zostawić ją na jeden healthu, a tego szczyścić naganiaczem mechów. No to zaboli. To na pewno zaboli. To na pewno zaboli Killema. Tym bardziej, że idzie ognisty olbrzym, idzie obserwator i w następnej kolejce dostaną tarczę. A Killem ma dwie karty. Wątpię, czy to są dwa mechy. No należało się spodziewać, że Handlock w końcu dostanie ten piekielny ogień i raczej się nie powinno wyskakiwać z całego damage'u. To już taki akt chyba trochę desperacji. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. To musiało go zaboleć. W tym momencie olbrzym i tarczowniczka w środek chyba zdaje się być najlepszą opcją. Już zasłania całkowicie całą sytuację. 12 damage'u z ręki nie powinien mieć. Dobrał kartę. Szatkownik. No proszę, proszę. I Medibot. Nie wiem. I tarczę na Medibota. No to już za wiele nie zmieni, bo Killem nie ma czym grać tak naprawdę. Ma jedną kartę, która jest bliżej nieokreślona, tak. No określiła się w taki oto sposób. Więc czyści trochę stolik. Tracąc cały swój stół. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, gdyby w poprzedniej rundzie Clemson zagrał na przykład olbrzyma i dał tarczę, to zachowałby olbrzyma, tak? Zachowałby olbrzyma na stole, mógłby już w tej kolejce mieć praktycznie lethal albo prawie lethal. I prawie zabić swojego przeciwnika. W tej chwili musi to konstruować na nowo. Na bank wyskoczy z olbrzyma, ewentualnie wystawi szatkownika, tak? Jest szatkownik Szmondaka i to już jest. Dostał wyssanie duszy, więc ma odpowiedź na wszystko złe, co wystawi Killem, nawet
Trzeba gdzieś pomajstrować?
jakby nie wiadomo, co wystawił. Ma odpowiedź, nie boi się tego w żaden sposób. Dostał doktora Booma, no tutaj karty Clemsona są zdecydowanie lepsze niż karty Killema i to trzeba powiedzieć, że jak się wyskakuje z iluś legend, a Killem podejrzewam nie ma tych legend za dużo w swojej talii, To niestety łatwo przewidzieć, co się wydarzy, tak? Bardzo łatwo przewidzieć, co się wydarzy. Ten mecz będzie raczej dla Killema, raczej będzie przegrany cały ten mecz, chyba że coś w trzeciej grze się odmieni. W chwili obecnej jest 2-0. Clemson będzie musiał zagrać Hunterem. My natomiast zaczniemy trzecią partię, obejrzymy z Killemem. Trzecią partię obejrzymy z Killemem, jak się tylko rozpocznie. Okej. Trzecią partię obejrzymy z Killemem. Zobaczymy. O, to będzie fajny pojedynek. Cieszę się, że jesteśmy po stronie Killema, natomiast widzę, że Blizzard znowu nas zaskoczył błędem trybu obserwatora, więc wchodzimy jeszcze raz. Mamy mirror mecza, Hunter kontra Hunter. Zobaczymy, co się wydarzy. Niestety minęliśmy draw card. Killem ma całkiem niezłą kartę startową, pod bestię ładnie przygotowana. W takiej kolejności nie wiem. I teraz jest ten problem, widzicie, bo gdyby skojnował krokoliszka, tak? Wtedy to mógłby teraz wystawić dzika, krokoliskiem zabić naukowca i mieć już buffa na hienie, tak? A w tej chwili hiena ginie, nie ma buffa i nie ma nic na stole, tak? Tutaj kolejność Killema troszeczkę jest chyba, moim zdaniem, była nie taka. Tak mi się wydaje, bo ciekawe, czy zamrażająca, czy ogniowa, bo jeżeli ogniowa, to już tego wilka nie ma. Natomiast tak jak mówię, w pierwszej kolejce ta kolejność troszeczkę odwrotna. Skojnowałbym krokoliska, w następnej wystawił właśnie dzika i zrobił deala krokoliska i obie postacie by zostały na stole, tak? Tak żadna nie stała, to zamrażająca pułapka, więc wilka nie ma, z broni zginie pewnie nożownik, ale sytuacja Killema jest niezbyt dobra.
Clemson zdaje się kontrolować sytuację, dostał już bonus do broni, może sobie pozwolić na hita w Dustingo. Wystawia Belchera jednak. I będzie pewnie czekał, aż tamty się same między sobą powybijają, tak? Jest Grizzly, na Kill Commanda niestety zabraknie many, więc... Na Kill Commanda zabraknie many, więc trzeba będzie to zrobić brońką. Clemson dobrze chyba przeczekał, bo teraz z czystym sumieniem może sobie zrobić wymianę tauntów i zostawić dwa pająki na stole. I dodać sobie elegancko szatkownika, Hero Power i ognia, tak? I tak to mniej więcej wyglądało, tak jak mówiłem. Jest karta klucz, dzik szablo skalny, czy szablozęby, czy jaki szabloskalny. Jest karta klucz, która pozwoli. Oj! Jak gracie przeciwko Hunterom i Hunter zużywa kill command nie na waszą twarz, a na zabijanie mobków, to znaczy, że już jesteście na dobrej drodze, żeby wygrać. Gobliński saper! O, no teraz sam współczuję Killemowi, bo można by sobie zadać pytanie, panie premierze, jak żyć? No niestety, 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 niestety. Boom jaki by nie był, trzeba mieć na niego jakąś odpowiedź, a odpowiedzią <laughs> na pewno nie będzie dzik szabloskalny, na pewno nie będzie odpowiedzią na booma. Pewnie porozbija bombki o taunta, czy co, szybki strzał. Okej, jedna z kart z Blackrock Mountain. Tak jest, bomby porozbija o taunta. Chociaż w tej chwili ja bym zrobił trochę odwrotnie, bo jak ta bomba miałaby na przykład 4 damage'u, to szkoda, żeby overdamage'owała taunta. Poświęciłbym już tego szlama na rzecz chyba walnięcia w twarz trochę więcej. O Chryste! Jak to niewiele zabraknie, żeby... <laughs> Jak to niewiele by zabrakło, no. No. Ta karta jest niesamowita. 5 obrażeń i 2, 9 damage'u za 5 many. No coś niesamowitego w kwestii obrony. No nic, meczyk zakończył się wynikiem 3-0 dla Clemsona. No tutaj ranga była bezlitosna. Bezlitosne były też karty, które posiadał Clemson. Także zasłużone zwycięstwo Clemsona. Brawa i gratulacje za walkę dla Killema.
Killem jeszcze pozostaje bez żadnej wygranej, ale na pewno będzie miał okazję mierzyć się z innymi rywalami, którzy borykają się też z brakiem kart. No, trzeba powiedzieć, że na początek miał całkiem godnych przeciwników jak na swoją talię. Dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka, na kolejny mecz. Trzymajcie się, hej, pa, pa!